Dzień dobry moi drodzy, kolejne nagranie z biura, ale zaraz zabiorę Was w zupełnie inne miejsce, także spokojnie, ruszymy się z tego pokoju. Jest tutaj coś, nad czym dzisiaj się skupimy i co Wam pokażę. Postaram się pokazać Wam w pełnej krasie. O właśnie, właśnie. To naprawdę robi wrażenie. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem tą panoramę sklepu Dictum, tej nowej siedziby, to po prostu szczęka naprawdę w dół. Link podam w opisie. Kto nie widział, pochodźcie sobie, popatrzcie, jak ten sklep wygląda, jak to się wszystko prezentuje. Tutaj zaraz przejdziemy do miejsca, gdzie są strugi. Tadadam, tadadam. Kojarzycie? Literka D. Nagroda za 2017 rok dla struga Gładzika. Jest nagroda tutaj wyeksponowana. Co ciekawe, jest tutaj również miejsce takie w tym sklepie, na samym środku, taka czytelnia. I ostatnio dostałem zdjęcia. Nasza strugnica, ta wykonana przeze mnie, jest tutaj, słuchajcie, w samym środku tej czytelni, wyeksponowana w perfekcyjnym miejscu. Także, ale nie o tym, nie o tym, jak to się mówi. Dzisiaj skupimy się na wersji elektronicznej tego sklepu. Ja tutaj oczywiście przy sobie mam katalog, który w moich rękach widzieliście wielokrotnie. Wielokrotnie mówiłem i on jest praktycznie dodawany za darmo do każdego zakupu. Ale katalog papierowy, super pięknie wszystko, jest dostępny w języku angielskim i w języku polskim, w języku niemieckim. I przed targami również nagrywałem film, gdzie mówiłem, komunikowałem, że Dictum wykonało gigantyczną wręcz pracę i zdecydowali się przetłumaczyć w 100% sklep internetowy. I na tym się dzisiaj właśnie skupimy. Czyli wchodzimy dictum.com.
Ok, jesteśmy na stronie głównej. Po wbiciu dictum.com przeniosło mnie od razu właśnie do lokalizacji .pl i tak wygląda strona główna. I już Wam opowiadam co i jak. Sklepy, zakładka sklepy, tutaj pokazują nam się dwa sklepy w Monachium i w Plattling. Z tego miejsca zapraszam Was do filmu naszego, z naszej obecności w tym sklepie z zeszłego roku, czyli z tej jeszcze starej siedziby. Dobra, infolinia. Tutaj oczywiście Dane kontaktowe, wszystko kierunki niemieckie, katalogi, baza wiedzy tajemnej, zawsze się śmieję. Jest tych katalogów dosyć sporo i polecam również pochodzić po tej zakładce, ponieważ, zobaczcie, weźmy sobie tutaj katalog narzędzia, to co będzie nas zapewne najczęściej interesowało. Możemy zamówić to bezpłatnie przy zamówieniu. Możemy ściągnąć w PDF-ie tutaj, ale również bardzo ciekawą opcją jest katalog internetowy. No i teraz zobaczcie. Tutaj będę chodził kursorami, ale teraz zainteresują mnie na przykład pilniki. Wchodzimy w tą zakładkę i jesteśmy w zakładce pilniki. Tutaj są jeszcze podkatalogi, podmenu i zobaczcie, że po najechaniu na każdy produkt wszystko się podświetla. Scrollem myszy możemy sobie powiększyć lub pomniejszyć informacje. Interesuje mnie ten pilnik. Wchodzę w niego i tada! Jesteśmy już w sklepie. Możemy to władować bezpośrednio do koszyka lub dodać do ulubionych. Ulubione to jest taka zakładka typu zrobię zakupy później, nie? Zastanowię się jeszcze chwilę, ale może mnie to będzie interesowało. Zamykam to i oddalę ten widok. Jest tutaj jeszcze zakładka w tym miejscu. Właśnie. Można dodać zakładki z poszczególnych stron. Robi się to tutaj. Utwórz zakładkę. I teraz zobaczcie, mogę tutaj sobie dodać, że pilnik jakiś tam XXX, nie? Dobra, i teraz zobaczcie, że mam tutaj dodane już trzy strony. Po kliknięciu w tą stronę wracamy do tej strony właśnie w katalogu. Czyli tak jak naprawdę zakładki w książce, tak samo zakładki elektroniczne w tej wersji katalogu. Tutaj są wszystkie działy takie główne tego katalogu. No i miniaturki również. Miniaturki z poszczególnych stron. Zobaczcie również, jak szybko to wszystko działa. Więc sama strona dla mnie majstersztyk, jeśli chodzi o i sam hosting, i wykonanie takie czysto techniczne. Ciach, wchodzimy w zaciski.
Więc czasami warto jakby skorzystać no, z katalogu papierowego, ale przy tej właśnie wersji elektronicznej również jesteście w stanie od razu robić zakupy. Podpowiem, działa również wyszukiwarka, więc jeśli wpiszecie jakąś frazę, to macie od razu wyszukiwanie po frazie, nie? Tutaj oczywiście działam na katalogu angielskim. Dobrze. Czy coś tu jeszcze? No i oczywiście tak, można też udostępnić tą stronę, czy zapisać sobie, czy wysłać komuś w mailu. To już takie opcje właśnie do powiadamiania, czy wysyłania maili. Dobra. Wracamy w takim razie do samego sklepu. Logowanie się. Logowanie się na swoje konto. Jeśli założycie, będziecie mieli wtedy więcej informacji dotyczących waszych poprzednich zamówień. No i tutaj są ulubione, czyli ta zakładka, gdzie mamy dodane jakieś rzeczy na później. Koszyk, zmiana kraju. Widzicie, że Polska jest jednym z 5 języków dostępnych. Również, co ważne, ceny mogą być pokazywane bez VAT-u, czyli tak jak kupujecie z Niemiec, oczywiście tego VAT-u nie płacicie. Dobra, wracamy do strony głównej i teraz mamy tutaj kilka zakładek kolejnych bardzo ważnych. Pierwsza zakładka sklepy, czyli te dwa pierwsze fizyczne sklepy, ale nowości w asortymencie i oraz oferty takie wyprzedażowe. Nowości, co tutaj mamy? To są takie elementy do szyn, jak pamiętam. Warto również sobie tutaj na przykład zmienić ilość artykułów na stronie na więcej. No i wtedy będzie to, przepraszam, jeszcze raz. I więcej artykułów będzie Wam się ładowało jednocześnie. I tak dalej, i tak dalej. Standard, nie? Dobra, wracam jeszcze raz na sekundę tutaj i zobaczmy sobie przeceny czy wyprzedaże. Tak, i to jest też jedna ze stron, która znalazłem, że jest w języku niemieckim, więc mam nadzieję, że to również będzie aktualizowane. Warto czasami tutaj zobaczyć, bo ceny są niezłe.
Dobrze. Wracamy do strony głównej i teraz zmienię tylko tutaj sobie tę lokalizację na polską, tak jak było poprzednio. No i teraz sama kwestia, jeśli chodzi o działy, czyli narzędzia. Jest tego tutaj od groma, to widzieliście, są one również tutaj podzielone na obróbka drewna, obróbka metalu, skóry, papier, skóra, papier, tapicerstwo, narzędzia ogrodowe, których jest niesamowicie dużo i narzędzia specjalne dla lutnictwa. Jest też obróbka kamienia. Materiały, w czymś trzeba pracować. Drewno, rogi, metal, papier, inne materiały pochodzenia roślinnego, pochodzenia zwierzęcego, na bazie sztucznej, skóra. No ciekawe, co będzie sztuczne. A no tak, stabilizowana topola, czyli wszystkie takie tak zwane blanki do noży, na przykład. O właśnie. Co też można tutaj wyczynić, nie? Widać, że topola, te czeczoty topolowe, ale zalana żywicą, ustabilizowany materiał. Dobra, obróbka powierzchni. Materiały ścierne, czy środki ścierne, zabezpieczenia powierzchni, farby, kleje, akcesoria. Ostrzenia, to jest ogromny dział. I tutaj właśnie jeszcze klikając, ja teraz oczywiście to czytałem, ale jeśli komuś się nie chce czytać, kiedy klikniecie w to menu, pojawią Wam się ikonki, czyli graficznie macie przedstawione te kategorie, które omawiałem. Materiały, ostrzenie. Ostrzenie, dlatego mówiłem o tym, że ten dział jest niesamowicie rozbudowany, ponieważ no nic nie zrobimy narzędziami, kiedy one będą tępe. Więc jest tego tutaj całe mnóstwo. Noże. Widzieliście również na tym Virtual Tour, że ten dział noży w Dictum również jest niesamowicie szeroki. Cały czas powtarzam to słowo niesamowicie, nie? Ale tak faktycznie jest, że tam każda z sekcji, każda z działów jest bardzo, bardzo rozbudowana. Noże. Później mamy rękodzieło. Wyroby z drewna, rogu, metalu, skóry, papier, innych materiałów. Lutnictwo. O tym również Wam wspominałem, że marka Dictum i Herdim wywodzi się właśnie z narzędzi dla lutnictwa. I ostatnia zakładka prezenty, tak jest, święta się zbliżają, warto tutaj też zajrzeć, ponieważ są to takie prezenty, które są od razu zapakowane. Mamy gotową rzecz, którą warto komuś podarować. Czy to będą vouchery, ta obdarowana osoba sobie wybierze, na co wyda daną kwotę, Od 10 do 500 euro, ale też prezenty, już wchodzimy jeszcze raz. Na przykład taki prezent, który jest bardzo estetycznie zapakowany. Wygląda to naprawdę, naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie. Dobrze. Kolejną rzecz, którą tutaj chciałbym Wam pokazać, to kiedy wchodzimy w jakieś narzędzie, weźmy sobie, nie wiem, weźmy sobie tutaj strug gładzik jakiś. Warto tutaj zwracać uwagę też na te, warto tutaj zwrócić uwagę również na te ikonki na dole. Czasami są zdjęcia, a czasami, zaraz poszukamy czegoś innego, to może tutaj piła japońska. O proszę, jest. Czyli mamy zdjęcia, ale mamy też, tak jak powiedziałem, film. I już sobie tutaj
Rotosutra ist die mobile Klappsäge von Dictum.
włączamy film, prezentację odnośnie danego produktu.
Durch den der Säge in Jacken- oder Hosentasche. Schnell und
Dobrze.
einfach die Schrauben nahe des Kippens.
Także warto też takie prezentacje sobie zobaczyć. Oczywiście przed zakupem to pomaga, nie? W doborze i w wyborze. Jest jeszcze jedna rzecz, której tutaj nie ma w zakładkach, ale kiedy wejdziemy w katalogi, uwaga, wejdziemy w program warsztatów. To jest na razie dostępne tylko w języku niemieckim, z tego co widzę, ale kiedy wejdziemy tutaj w te katalogi elektroniczne i pochodzimy sobie, zobaczymy, tutaj są spisy, co też można się nauczyć. Te warsztaty my pokazywaliśmy również w czasie naszej wizyty w Dictum, jak te warsztaty są wyposażone i czego tam się można nauczyć. To jest po prostu rzecz niesamowita, słuchajcie. Kiedy wejdziemy w jakiś wybrany temat, tutaj na przykład robienie łuków japońskich, widzicie, z czego to jest zrobione, nie? Sklepek, które wyginają łuk w danym kierunku. To jest po prostu mistrzostwo świata. Od narzędzi, poprzez instrumenty, poprzez, tak jak widzicie tutaj, jakieś czółno można wykonać, nauczyć się. A zobaczmy z ciekawości. Dla 6 osób 12 dni.
No to trafiłem na niezły kąsek. 2,5 tysiąca euro prawie. A tutaj ten łuk. Łuk to jest 8 dni. No to cały czas biorę jakieś takie mega zaawansowane rzeczy. Dobrze, tutaj mamy łuk dla dzieci. 2 dni. Tutaj mamy jakieś kwiatki, jeden dzień za 100 euro. Więc naprawdę od rzeczy bardzo prostych do rzeczy niezwykle skomplikowanych. No i zobaczcie, przejdziemy sobie tutaj na koniec. Ile? 144 strony ma katalog o szkoleniach. Nieźle, nie? No i zobaczcie, jak wyglądają te sale wykładowe. Każdy uczeń ma kompletny zestaw wszystkich narzędzi, jakie się chce. No więc samo wyposażenie tego to jest jak 10 najlepszych warsztatów, jakie widziałem w życiu. Wszystkie obok siebie. Tego pana znacie? Tutaj. Schwarz. Christopher. Dobrze. Wracamy w takim razie do sklepu. I teraz jeszcze jedna rzecz bardzo istotna, o którą również pytacie. Co z wysyłką, nie? Co z wysyłką? Dobra, schodzimy na sam dół i już Wam pokazuję. Zakupy bez ryzyka. No to wiadomo. 30 dni na zwrot. Minimum 3 lata gwarancji. I teraz formy płatności. Formy płatności. Standardowe karty, czyli Mastercard, Visa, American Express, PayPal. I zwróćcie uwagę również na to, że 2% rabatu dostajecie, jeśli wysyłacie jakby pieniądze w przód. Więc warto również na to zwrócić uwagę. Kolejna rzecz to koszty, prawda? Koszty wysyłki. Więc wchodzimy w kolejną zakładkę i teraz zobaczcie to. Wysyłka standardowa gratis od netto 150 euro. Ja praktycznie nie pamiętam, żebym kiedykolwiek płacił za wysyłkę. Raczej staram się uzbierać zawsze tą kwotę, czy też kupujemy w kilka osób jakieś rzeczy mniejsze i wtedy ta wysyłka jest faktycznie za darmo. Oczywiście mogą to być również jakieś duże gabaryty, no bo przecież tokarka również przyszła z Niemiec, z Dictum i to było kilkaset kilogramów. Również to wszystko jest dostarczane. Są również, słuchajcie, wysyłki ekspresowe. Jeden dzień. Tak jest. Jednego dnia płacicie, jeśli kurier to od nich zabierze, to na dzień kolejny macie przesyłkę z Niemiec. Tada! Standardowo 2-3 dni. Ja myślę, że no nigdy mi się tak nie śpieszyło, nie? Że potrzebuję z dnia na dzień, więc zawsze staram się tym standardem to zamawiać. Dobra. Czy to wszystko?
Nic mi więcej do głowy nie przychodzi, ale jeśli macie jakieś pytania lub też czegoś nie będziecie wiedzieć, <laughs> chociaż myślę, że wy również się sprawnie poruszacie po takich sklepach, więc dacie radę, nie? Jest to zrobione technicznie, engine jest naprawdę niesamowity. Oczywiście również ta wersja działa na nasze telefony czy smartfony, więc również tam możecie te zakupy dokonywać. Dobra, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Polecam, jak będziecie w Niemczech, to przejedźcie się do tego sklepu, żeby powertować te półki sklepowe na miejscu. Robi to niesamowite, niesamowite wrażenie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach już w warsztacie. Cześć, hej!